Dzień dobry wszystkim. Teraz pokazuję Wam nasze ogórki, które tutaj wtedy sadziłem w tych rowkach, w takiej dosyć jałowej ziemi, którą wzbogaciłem kompostem. Zobaczcie, minęło ile? Miesiąc może po tamtym filmie i takie ogórki zbieramy. Nie były zbierane dwa dni. Tak zbieram przeważnie codziennie, co drugi dzień. Podlewam je też co drugi dzień. Zobaczcie, ile to jest kwiatów. Jest bardzo dużo zawiązków nowych ogórków. Trzeba uważać, gdzie się staje, bo jest tak gęsto ich tutaj. Słychać pełno pszczół. Jest dziewiąta rano. Odmiana Polan. Były cztery rządki zrobione tych ogóreczków, posadzone. Jak je podlewam, to dokładnie w tych rowkach, co wam pokazywałem. Na dzień dzisiejszy nie polewamy je żadną gnojówką z pokrzyw, nawozem, bo ogórki jak będą miały dużo nawozu, azotu szczególnie, to będą takie puste w środku po kiszeniu, będą gazowały, a to są ogórki do kiszenia. I aby przedłużyć ich wegetację, tak, rozrost, to ogórki muszą być naprawdę mokre, to dopiero kwiaty puszczają. Zobaczcie, ile to jest kwiatów. Pszczół. Za bardzo ich tu nie plewimy. Pszczół naprawdę jest bardzo dużo tutaj. Takie poletko może. Nie wiem, ile tu może mieć. sześć na sześć, a ogórków zbieramy wiaderkami. Jak się przeoczy za dwa trzy dni takiego ogórka, to taki gruby urośnie. A tyle zebraliśmy ogórków. Zbierając co dwa dni odmiany Polan. Te duże pójdą do mizerii, a te mniejsze do kiszenia. Pamiętajcie, żeby nie podlewać ich tylko teraz nawozem żadnym, a szczególnie azotowym. I wieczorem lub wczesnym porankiem zawsze je podlewać. Ogórek lubi jednak dużo wilgoci. Zbierałem zawsze coś tam przeplewię między nimi, jakieś większe chwasty oberwę. I tyle. Dziękuję. Jeszcze taka mm, drobna może uwaga, informacja bardzo ważna, żebyśmy nie lali jednak wody, podlewając bezpośrednio po liściach, bo będą bardziej łapały choroby. Tylko lejemy je, jak mamy zaznaczone w jakiś sposób, konewkę, no wciskamy między liście. Zawsze robię to rano albo wieczorem, żeby nie w pełnym jednak słońcu. Ja teraz już jest za ciepło na podlewanie, mam dosyć mokro, to pewnie podleję to wieczorem. Może nie na sam wieczór, żeby te liście jednak zdążyły odparować, wyschnąć. Tylko jak już tak słońce nie będzie mocno jednak grzało. No kwiatów to tu jest ogrom. Gdzieś się sadziłem na takiej mocno wyjałowionej ziemi. Kowrowki dawałem jednak kompostowniku. Jak zbieram, to urywam taką trawę, która zarasta te jednak ogórki. Może im bardzo to nie przeszkadza, ale jednak te pszczoły, które zapylają. Dobrze, jakby miał tam łatwiejszy dostęp. Zobaczcie, wszędzie bardzo dużo kwiatów, dużo ogórków. Także jak pogoda pozwoli, będzie ciepło, no, te ogórki będzie bardzo dużo ich. Chwastami nie będę wam pokazywał, jak to plewię, bo to jedną ręką. Staram się nie urwać jednak ogórka żadnego, nie wsiać liścia. Wszystkie chwasty rzucam gdzieś tam w rabat. No i tyle. Miłych zbiorów i dużych przede wszystkim plonów zbiorów. Dziękuję.